Elo. Cześć, cześć, ja jestem Nikodem, to jest Michał, a dzisiaj co zrobimy?
Jaki Michał Łobiat!
Yy, Zagramy sobie w skuta z Nikodemem. Konstancin versus Sosnowiec. <laughs>
Siemanko, ja jestem Nikodem, a to jest...
Michał Obiedziński.
I dzisiaj zagramy w Skuta.
Tak, razem z Nikodemem zagrałem w skuta na wszystkich sekcjach na całym parku.
I będzie Konstantinono Polo Polo versus Sosnowiec.
Tak, i będzie ostra zadyma, będą grube bęgery. Mam nadzieję.
A ja jestem sędzią. Nie będę.
A Bartek jest
Jesteś sędzią?
Tak, jaki Bartek, gdzieś tutaj jest mój Instagram.
sędzią. Yy, Znaczy Tomek, przepraszam.
Z drugiej strony, bo to Scootive.
Yy,
A, to tu.
Tomek
Tomek raper
Tom
Orłowski.
Orłowski.
Orłowski. To ten od beczki?
Tak jest.
Chillwagon? Dobra, kamień, papier, nożyce.
Trzy, cztery. O ty.
Także ja zaczynam i lecimy już na park.
Zaczyna Nikodem, lecimy na pierwszy trik. Zapraszam, bo zimno. Zapraszam, jeszcze zmarzniecie i nie będziecie mogli jeździć. Przypomnijmy szybko zasady dzisiejszej gry. pięć liter, dwie próby na powtórzenie triku, trzy próby na ostatnią literkę, jeden rebate na całą grę. I gramy bez kicklessów. Nie no, żartowałem, gramy z kicklessami tym razem, ale gramy koleżeńsko. Piąteczkę poproszę zbitą. I jeszcze ze mną. Tak jest. No i zaczynamy. Pierwszy trik zadaje Nikodem.
No to skoro Bartek mówił o kiklesach, to możemy zacząć kiklesem w bank.
Czekaj, muszę się zastanowić. To ja zadam bar rewinda z banku.
O, poszedł zwykły.
Jak chcesz.
Dobra, to ja teraz zadam whip finger z banku.
Kto? Kogo zadaje?
Whip finger z bęku.
Grubo, grubo.
Whip finger, o! Nice.
Nie wiem, czy zrobię to. Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Jedzie, jedzie.
No było no.
Idealnie wręcz bym powiedział, idealnie. Z pierwszej nie wyszło, ale z drugiej siada. trzy, dwa, jeden, patrzcie teraz.
Yeah!
Mówiłem.
Dobra, kolejnym trikiem to będzie bri whip na quarterku.
Ale to było clean, takie o.
Takie o. Takie o. O.
Idealnie.
Znowu czyściutko, strasznie czysta gra jak na razie.
Dobra, to ja spróbuję teraz troszeczkę wyżej i polecimy z, inu- z fiblem do inwarda na palmie.
Będzie wysoko. Będzie wysoko, jak wyżej to musi być wysoko.
Poprawimy, poprawimy.
Sketchy redo?
Od tego jestem ja, prawda?
Jeszcze jedną próbę.
Tak, dokładnie to chcę powiedzieć. Asfalt był wrzący i śliski. Mały poślizg, lecisz jeszcze raz. Ale ja jestem dobrym sędzią.
Czyli po prostu sketchy redo, tak?
No tak, ale jakbym powiedział sketchy redo, to ten scoot by wyglądał tak samo jak wszystkie inne. Pięknie, czysto, o to mi chodziło. Uwaga. Druga próba.
O!
Redo, biorę redo.
Wziął swoją dodatkową próbę zwaną rebase'em. Robi trzeci raz teraz. Zrobi, bo jak to się mówi, do trzech razy próba i jedzie, jedzie!
Jo!
Pięknie.
Dobra, to od razu bri whip do bara.
Najże? Aj, aj, aj.
Z całym szacunkiem, ale gościa po...
<laughs>
Dobra, ja zadaję whip rewind e, R.
Yo!
Sketchy, ale no niestety.
Ale zaliczony, kolejny trik zaliczony. Jak na razie wynik gry zero zero.
To zadam jeszcze raz to samo co wcześniej, bri whip do bara.
O!
Yo!
Ja jestem w ciężkim szoku, co on daje. Prawie było. A ten quarter jest strasznie mały do takiego triku.
Dobra. To pojeździmy po ścianach, zadam wall ride'a tam na banku.
Halo, halo, chciałbym przypomnieć, że jest karteczka, że tam nie można jeździć po ścianie.
No ja tam stanę i on zasłonię.
It's the one and only D O double G. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D R E.
Z racji tego, że było blisko, spróbuję jeszcze raz bri whip do bara.
To ja zadam coś na rurce board backlip. Tak po prostu.
Jo, w końcu coś na rurce. Brawo, chłopaki. Ej, nie jestem ubrudzony w keczupie po zabiegance?
Nie.
Byłem.
Nie byłeś.
Dobra, to git.
Tak luźno, luźno.
Brać autobus.
Yo!
Nie no, be, bez jeden osiem.
Ridu.
Nie, dobra, druga próba jak teraz.
A no tak, druga próba jeszcze.
Nie, nie zrobił. Obiad miał pierwszą literę i teraz ma czas na kontratak.
Kontraatakuje tym samym.
Czyli co?
Bri, whip, bar.
Mocno.
Bardzo mocno, ja nie ma szans, nie, ma, nie będę próbował nawet.
Ajajaj! Ale blisko!
A, do niego chciałem mówić.
No, chodź, chodź.
Przyszedł piramidy z palmy.
Spalny? A to nie lepiej z bęku po prostu?
Zrobi... No to złe.
Co oni podpowiadają sobie?
Nie wiem, jakieś, jakieś tutaj spiski przeciwko mnie są.
Oszukują, oszukują.
Tak, tak, też tak.
Sam wymyśliłem, żeby nie było, nikt, nikt mi nie pomagał. trzy sześć fulla z bęku.
A.
Myślisz, że zrobi?
Teraz idę podpowiedzieć jemu. Co, że obiad zrobi?
Nie, czy Szeszko zrobi?
E, no nie wiem, on kiedyś robił tak jakby z tego pojedynczego seta i zrobił.
Dawno nie robiłem.
Zadam ostatni raz tą samą sztuczkę, bo jestem bardzo blisko.
Powiedział, że zadaje ostatni raz. Ja tak mocno trzymam kciuki, bo chcę zobaczyć, jak on to odjeżdża.
Ale... Nie!
Jakby nie patrzeć, odjechał tylko do góry kołami.
Ja zadam e, flarkę z downhillem.
Umiesz? A ty umiesz?
Proszę cię. Umie, zrobiłeś whip rewind, to takie same lądowanie.
Ale jest łatwiej.
Ta, na pewno.
Zadaję pięćdziesiąt pięćdziesiąt do Barbara.
Na kłoderze.
Tak, w dół.
Pięknie, czyściutko, nic dodać, nic ująć, ująć.
Ująć. Ująć.
Jakby nie patrzeć, widzę obiada, jak robi to chyba z dziesiąty raz na moich oczach, więc to jest chyba taka firmóweczka, co jest z pierwszej.
Taka wizytówka.
Taka wizytówka, jak flarka u takiego Mariusza.
A nie taki drugi? Może.
Ja strzeliłem gola, mordzia ty strzeli... Nie, jak to było? Ja tutaj w chill wagonie, a tekstu nie pamiętam. Ty strzeliłeś gola, mordzia, ja strzeliłem siedem.
No i w takiej sytuacji wcale nie jest...
Sytuacji wcale... A właśnie teraz jest jeden jeden pomiędzy naszymi zawodnikami.
Ja zadaję frontside dwa siedem do front lipa na rurce okrągłej w dół flatowej. Mocno dwa siedem zapisz i wysoko.
O!
Niestety zrobiłem jest dwa jeden i zadam flarę whip bar na kłoterze.
No nie zrobił, a przed grą, przed grą się rozgrzewał i zrobił z pierwszej.
Pierej, no.
No takie życie, no <laughs> niestety.
Dobra, to ja jeszcze raz flarkę downhill.
Uuu, lala.
Piękna, piękna, najlepsze połączenie z flarą, serio.
Jo, no nie!
Musi być redo. Ja tutaj daję sam redo.
Dajesz bonusową.
Jeszcze raz dawaj, jeszcze raz dawaj.
Ja się zgadzam.
Dawaj, mocno.
Hashtag ziomale.
Aż tak ziomale.
Nie!
No niestety, nie było.
Czyli ile mamy, chłopaki?
Trzy, jeden.
Dla?
Ale łatwe, nie, łatwe.
Nie robiłeś tego nigdy? Wiem, że łatwo, wpada pod nogi, no nie?
Dobra, jeszcze raz tą flarę whip bar.
Było blisko.
Weź tą kamerę w ogóle, bo mam pryszcze.
Jo! To było dobre? Niedobre?
Lepiej mogło być. I mam czas niby.
Sekcję streetową zostawiamy z wynikiem dwa do trzech. Idziemy teraz na transferową, tam jeszcze trochę pogramy i nie wiem, czy będą chłopaki chcieli iść na parkową, to zobaczymy w trakcie.
To ja muszę pomyśleć. Ja zadaję downhilla do bara. Na kłoterze.
Okej, nikt nie pytał. Ładuj!
Od razu obiad wyżej.
No!
Pierwszy raz w życiu?
To od razu zładuję tutaj piąteczkę. Zadaję pięć cztery flarkę na tym małym kuterku.
Co o tym sądzisz? Ogólnie sprawa wygląda tak, że Szeszko tak od miesiąca jak przyjeżdża do Warszawy mówi: dobra, w ten weekend próbuję pięć cztery flarę. Może teraz w końcu spróbuję. Ajajaj!
Ja spróbuję jeszcze raz flarę, ale na podjeździe od step upa.
Mamy to, mamy to. <laughs>
Yo!
Jak blisko.
Było blisko, no.
Było blisko.
Jeszcze raz spróbuję piątkę.
Yo! Co jest?
Świr.
Ja się teraz nie odzywam, bo trzeba będzie wszystko wypikać.
E...
Pik!
Ja
Serio.
Stary, jedna próba.
A nie tu na pewno.
Gdzie chcesz, ja daję ci gdzie chcesz, jakikolwiek quarter.
No to może, no...
Zaraz.
Dawaj.
Możemy pójść na Resi Quarter, ale nic nie obiecuję. Ja sobie muszę parę prób tak orientacyjnie do gąbek zrobić, żeby wyczuć i nic nie obiecuję, ale może na Resi spróbuję. Bo pozwolił Michał, żeby nie było.
A na chwilę poszedłem zrobić tail whipa i was nie ma.
O kur... Dosyć dziwna rotacja, nie powiem, że nie.
Ja się nie znam. Ja umiem pięć cztery bez flary.
Tak? Tak jak w Radomiu, do Smitha.
No.
Trzy pięć cztery flary nie polecisz na kolana.
Podjadę raz.
Dawaj, stary. Patrzcie, Bartek Szczęk miał być sędzią, a skończyło się tak.
Rotacji zapomniałem w bok.
Dobra, znajdujemy się na sekcji parkowej z wynikiem trzy trzy. Jest remis, walka jest zacięta, gramy dalej. Teraz zadaję Nikodem.
Dobra.
Czyli nie próbujesz tej pięć cztery flary?
Nie, nie, odpuszczam, no nie czuję tego. No dawaj z obiadem od razu, we dwójkę. Dobra, ja zadaję fronta w Resi boxa. W zjazd.
Spróbuję trzy sześć cztery bary. Na rezi.
Nieładnie.
trzy sześć cztery bary. To zdecyduj się ile w końcu. trzy, sześć czy cztery?
Jeszcze raz to samo.
I to jest zawzięty pojedynek. Walka się toczy dalej. Tu są gladiatorzy.
Patrz, patrzcie na moje kostki. Pościerane.
Dosłownie się poświęca pod odcinek. A ty jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, więc masz teraz na to trzy sekundy.
Krew się leje.
Czarny ekran, trzy, dwa, jeden, zostawiasz łapkę w górę.
Wait a minute. Who are you?
<laughs> Jaka czużownica.
Instant replay teraz.
Źle się wybiłem z boksa. Źle się wybiłem z boksa.
To co?
Falstart? Dobra.
Powtórz.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Aż poszedł mi widelec, ale był zgięty już.
To jest chyba
Nowy tytuł odcinka.
To jest chyba kolejny raz, gdzie Szeszko robi flipa i pęka mu widelec.
Teraz zbieramy części i idziemy po nowy.
Ogólnie na skateparku to jest zawsze tak, że jak ktoś coś złamie, to od razu jest po prostu cała grupa zainteresowanych.
Dobra, set zostawiamy, kończymy na obiadach hulaj.
Bo w sumie macie takie same.
Bo, mi, bo mamy takie same sety.
Tak na dobrą sprawę to tak. Dobra, e, to teraz ja zadaję to backflipa na, e, przez e, piramidkę.
On zgapił oczywiście. Ja na jego hulajnodze robić taką flipa po, po pół roku.
C'est la vie, jak to mówią, c'est la vie.
Ale czyściutko!
Serio, wylądował tak, że nie było słychać. A miała być szybka gra.
Co zrobiłeś? Opowiedz.
Puściłem bąka!
A to dla kogo nagranie? I tego, i kto ma tego nie wrzucać?
Całuski, Maciuś.
Jakby nasz sędzia ma małą przerwę, bo rozmawia przez telefon.
Zapewne, zapewne z kobietą. Bartku, Bartku, z kim rozmawiasz? Z kim rozmawiasz?
Poczekaj chwilę.
Powiedz, z kim rozmawiasz. Czy to jest dziewczyna?
Tak.
Zgadłem.
Będziesz na odcinku, Kaja.
<laughs> Chyba się...
Patrz to, patrz to.
Chyba się... Uuu, nie nagrałem tego! A jeszcze raz! <laughs> Dawaj jeszcze raz!
Czyli dalej trzy trzy.
Tak. Dobra. Jazdą na placie.
Przypomnę wynik, dalej trzy trzy.
Free flat.
Brieflat, jaki wynik?
trzy trzy. Naprawdę, zacięty pojedynek. Gladiator Ma Ma Mariusz. <laughs> Marian! Marian! Marian. Gladiator Michał i Gladiator Nikodem walczą dosłownie jak na jakimś polu walki. Nikodem co jak co, ale świetne wykorzystanie sekcji parkowej.
Ile jest?
cztery trzy. I zadam froncika z bęku.
Robiłeś kiedyś?
Nigdy.
Jestem ciekaw, czy pójdzie drugi widelec.
Nie robię, cztery cztery jest. Zadam trzy flipa. Nie na mojej hulajnodze.
O stary, ja tego też nigdy nie robiłem.
Dobra próba, co się dzieje w tym skucie, to ja nie wiem. Serio się dobrali.
Dobra, to dla Szeszka zadam, bo wiem, że lubi flip dropa.
Czy to będzie Ender? Dajcie znać w komentarzu.
Ładujemy! Wow!
Ja spróbuję full whipa ze schodów. Z tego double seta.
Samego full whipa?
Z samego full whipa.
Jak myślisz, obiad zrobi?
Myślę, że na luzie. Robił wcześniej ze mną do rewinda prawie.
Yo!
Pięknie. No to Michał znowu zadaje flip dropa. Zobaczymy, jak mu pójdzie teraz. Ja podejrzewam, że zrobi. Trzymam sobie za niego kciuki, bo dawno nie robiłem i mógłbym spróbować.
Ale czyściutko, serio, idealny.
Powodzenia, brachu. Próbuj. Mocno odbij się.
Piątkę mu przybij.
Przepraszam.
Ja wiem.
Od razu wracaj na Co tu się dzieje?
Dobrze.
Co tu się dzieje?
Barbeclip. Barbeclip tu.
Na róże chyba. Tak? Tam.
Chamsko, chamsko.
Jednak na tym polega Game of Scoot, no.
Jest! Brawo!
Ej, dobra. Ja się nie śmieję, bo ja się jeszcze nie, ja się jeszcze nie śmieję, ale nie, to będzie za ciężkie.
Ma za swoje.
Bri do bara.
Bri do bara.
Albo
Dawaj, Ender Bri bar.
a może coś grubego.
Coś grubego. Może pięć cztery flara bar.
Spróbuję bri do bara.
Backside lipside znowu, ale w dół bez bara. To Michał ma teraz trzy próby na zrobienie tego triku i zobaczymy, czy się uda.
To była śmierć, serio, on prawie umarł.
Noseblunt, noseblunt od razu.
Yo!
Zadaję flarę dwie łyżki.
Patrzcie, jak na krawędzi wylądował. Już nie ma, ale nie spadła noga.
Teraz twoja kolej.
Mam cztery próby, ale nie czuję, nie czuję.
Yo! Co jest?
Full heel.
Full kill chyba z bęku.
Jest nadzieja, ale
No! I łap!
No ma ostatnią próbę, jak nie zrobi full heala, przegrał. A tam jest Darek.
No niestety, nie udało się, ale mocna giera była.
Godzinę trwała nasza gra.
Okej, zapraszam do ogłoszenia wyniku, chodźcie. Yy, zakończyliśmy grę, wy, wykończyła się zakończeniem. Jeszcze raz. Zakończyliśmy grę w Skuta, która zakończyła się wynikiem pięć do trzech dla Nikodema. Co się śmiejesz?
Hehe. Sorry, dobry.
Dobra, cięcie klatka.
To, e, jeszcze nasze Instagramy. Bartek.
Tu pod kotkiem.
A wasze?
Michał.
Mo może być tutaj.
Okej, a twój?
Może być to. Nie no,
Maciek, montuj.
Gdzie będzie?
niech będzie sobie tutaj.
Okej. To kończcie, chłopaki, odcinek.
To dziękujemy za oglądanie jeszcze raz, piona. Super gra.
Była mega mocna gra.
Zanim ten film zamieni się w czarne tło, chcielibyśmy jeszcze wam przypomnieć o... Zanim ten film zamieni się w czarne tło, nie zapomnijcie zostawić
Łapeczki w górę.
wielkiego czerwonego suba.
No i dzwoneczka.
I piszcie w komentarzach, kogo byście chcieli zobaczyć w następnych Game of Scootach.
Ding ding. Mnie, piszcie mnie.
Elo!
Ja chcę z kimś.